Hej, tutaj Karolina. Dzisiaj Wam pokażę, jak szybko można zrobić pudełko. Jeśli na przykład y, <laughs> nie mamy papieru do, do pakowania, możemy sobie zrobić pudełko y, takie kwadratowe. Y, dzisiaj zrobimy, zrobię nam w rozmiarze dwanaście inczy na dwanaście, y, czyli to chyba będzie trzydzieści centymetrów z czymś bodajże. Tak więc y, to jest akurat, to były cienkie papiery, znaczy cienkie, chodzi mi, że o gramaturę. I yy, bo chciałam sprawdzić, jak to będzie wyglądało, natomiast teraz wybrałam yy, troszkę grubsze i zobaczymy właśnie, yy, czy nam się to uda yy, zrobić, ponieważ pomimo wszystko w tym pudełku widać linię. Nie każdemu się to może spodobać. Można równie dobrze potem na to pudełko ponaklejać dodatkowe yy, papiery, które po prostu zakryją yy, te zgięcia, a po drugie bardziej jeszcze wzmocnią, wzmocnią jeszcze te pudełka. Ok, znaczy no to pudełko. Zaraz Wam pokażę. Wybierzemy jakiś papier. Jeszcze nie używałam tego papieru, to jest kupione w tym sklepie The Works. To jest, tak jak mówiłam kiedyś, coś w stylu Actiona. I myślę, że tak, weźmiemy te róże. Chociaż zobaczymy, co jeszcze tutaj jest. Fajnie by było, żeby coś do siebie pasowało. I być może weźmiemy ten wzór i, i te liście w ten sposób, albo bo to też ładnie by wyglądało na przykład liście i taki dół. Kurczę, dobra, słuchajcie. Yy, niech ja pomyślę, też fajnie, prawda? Zróbmy to u górę, a to będzie dół. Zobaczymy, jak to będzie. Ok, tak, więc to, co musimy zrobić, to musimy, jeszcze się upewnię, słuchajcie, nie mam przy sobie linijki, ale mam centymetr, sprawdzę, czy ja mam te dwanaście inczy, bo chociaż w sumie to nawet jakby było dziesięć inczy, to czy... Ważne, żeby był kwadrat, słuchajcie. Nie musi być to koniecznie dwanaście inczy, w tym przypadku po prostu jest dwanaście inczy. To, co musimy zrobić, to musimy sobie, yy, nie wiem, jak to komu będzie wygodniej, jak będzie komu wygodniej to zrobić. Musimy połączyć dwa tak jakby rogi ze sobą. W miarę równo, no, wiecie.
Ok. Następnie rozkładamy. I teraz musimy ten róg przyłożyć do tego rogu. Aj, przepraszam, nie, jeszcze nie. Yy... Pierw robimy tak, sorki. Ten róg przykładamy do tego boku, pierw, do tego pierwszego, jakby to zrobić, żeby wam nie pomieszać. Chociaż w sumie dobrze mówię. Przepraszam, dobrze mówiłam. Ok, czyli tak przykładamy, drugi przykładamy do tego. Chodzi o to, żeby z tego powstał jakby mniejszy kwadrat. Dzisiaj się zakręciłam. Już chciałam namieszać. Yy. Chciałam zrobić taki właśnie projekt znaleźć, który po prostu będzie jakby nie będzie potrzebny żadnych narzędzi, no nie? Żeby można było sobie zrobić bez żadnych tablic, kości, czegokolwiek. Prosty po prostu projekt. Nie wszyscy mają te wszystkie sprzęty, tak? Patrzcie, jaka koperta ładna by była. Czerwona, tak więc ten. Fajny pomysł na to pudełko. I można użyć właśnie fajnych papierów, prawda? Dobra, mamy w ten sposób. Teraz to wszystko rozkładamy. I teraz musimy jeden róg docisnąć, jakby docisnąć. No, przyłożyć tutaj i tutaj docisnąć. To samo musimy zrobić z każdym z rogów. Ze dwoma będzie łatwiej, bo macie linię, która przechodzi przez ten. Ale w sumie ok. I ostatni jest tak. Tak więc widzicie, powstała nam masa kwadratów i prostokątów. I teraz to, co musimy zrobić, to musimy yy, złożyć sobie wpierw yy, ten róg tutaj. I tak samo tutaj. Jak już złożymy, oczywiście nie mam linijki, ale zamówiłam dzisiaj taką krawiecką linijkę, znaczy nie dzisiaj, wczoraj i ona przyszła. Zaraz I zaraz... Widzicie, wydawało mi się, że wszystko mam przygotowane, a, a tu jednak nie. To dosyć linijka jest duża. Duża, długa raczej. No ale akurat potrzebuję do projektów z szyciem. To, co musimy zrobić, ja tu widzę, no nie, linię, ale żeby wam mniej więcej pokazać, to my musimy ściąć tutaj, w tych miejscach. Mm. Nie wiem, czy coś widać, zobaczymy. Tutaj. Odtąd, dotąd, odtąd, dotąd. I to samo musi być y, po drugiej stronie. I to już od Was zależy, czy zrobicie to nożem, czy zrobicie to nożyczkami. Ok. Ja zrobię to nożyczkami. Nie chce mi się wyciągać teraz maty. Ok. Okay. I następny. Ok. Jak już mamy to zrobione, to teraz musimy tutaj złożyć te boki w ten sposób i w ten sposób. Zginamy tak na równo. Może i faktycznie mi się tu kość przydała, żeby było, wiecie, perfekcyjnie, ale okej. I teraz następne. Przykładamy. Układamy tutaj. Bardzo ładny papier, słuchajcie. Bardzo ładny. Widzicie, tu troszeczkę może krzywo przy... Bo to jak wyginałam, zginałam, to mogło być nie. <clears throat> Okej.
Więc trzeba właśnie starać się, żeby ten pierwszy, ja sobie to zetnę, żeby pierwszy, ym, pierwsze te zgięcie na pół, żeby ono w miarę było, słuchajcie, równe, no bo wtedy macie gwarancję, że nic wam nie będzie odstawać. I teraz to, co musimy zrobić, to składamy sobie tak te boki, to co nam zostało, a to, co nam, co wycięliśmy, tak jakby nacięliśmy, jakby obwijamy te, te ścianki, które sobie stworzyliśmy. I w sumie teraz to tylko po prostu jak chcemy, oczywiście, że chcemy, musimy sobie skleić tutaj ten dół. Trzeba się postarać, żeby było równo. Jeśli macie taśmę, możecie taśmę, jeżeli macie klej, tak jak ja, możecie użyć kleju. I teraz tak, powiem Wam szczerze, od Was zależy, czy zostawiacie denko, denko tak jakby pudełka tak, czy na przykład wykroicie sobie, wykroicie sobie kwadrat i go ładnie wsuniecie. No ja osobiście bym prawdopodobnie zrobię tak właśnie, żeby było to w ten sposób. Więc mamy, mamy, mamy jakby yy, wieczko, bo to będzie nasze wieczko. Teraz musimy zrobić yy, dół. I żeby zrobić dół, nie mam pojęcia, może takie łagodniejsze weźmiemy, żeby nie było takiego mocnego kontrastu. Żeby zrobić yy, dół, musimy zmniejszyć, yy, musimy zmniejszyć rozmiar papieru. I zaraz zobaczymy po, jakby w jednym i na drugim boku, tak żeby był po prostu kwadrat, tylko mniejszy. Tutaj mamy dwanaście inczy i sobie zmniejszymy o jedną ósmą incza. I ja podam potem wymiary w centymetrach. Po prostu mam większość sprzętu, gdzie jest, gdzie są incze i no tak jest mi łatwiej. Ok, czyli mieliśmy tą stronę ściętą i tą, nie, tą stronę, żeby po prostu było kwadrat równy. Ok. I teraz praktycznie powtarzamy dosłownie te same kroki. Czyli to idzie do środka, więc Widzicie, tu chodzi o to, żeby było naprawdę równiutko. Tak sobie myślę, żeby jeszcze można było mieć tą y, <laughs> bitewnicę, która po skosie. Zawsze na wszelki, jakby ktoś chciał, to może sobie po prostu zgiąć i potem zobaczyć, czy odstaje ten papier, po prostu sobie wyrównać. Ale wiecie co, nie jest źle, wszystko dobrze wyszło. Ok, więc tak mamy na pół. Teraz rozkładamy i teraz składamy, tak? Robimy sobie kwadrat. Może łatwiej zacząć właśnie od tej strony już tej linii, którą mamy. Ok. Teraz przykładamy sobie, żeby było równo. Ok. Ok. Rozkładamy. I teraz dokładamy do tego miejsca. Trochę jest ciemny kolor, to nie jest takie to łatwe. Można zawsze sobie pomóc, pomóc jakimś, nie wiem, zaznaczeniem ołówkiem albo nie wiem, długopisem. Ok. Ja sobie wrócę, zobaczę, tak, mamy prostokąty i tak. I teraz ten pierwszy idzie, żeby, żebyśmy mogli ściąć, prawda? Jeden bok, raczej róg i drugi. To znaczy, żeby to jakoś miało <laughs> miejsce i nogi. Miejsce, Boże, ręce i nogi, co ja gadam, słuchajcie, już dzisiaj jest chyba późno. Ok, i teraz ta linia, ona jest tutaj. W sumie nie potrzeba tej linijki. Jeśli ktoś się obawia, to może, prawda? Dobra, zróbmy wpierw jedną stronę. Do naprawdę mocny papier i ok, udało mi się. I teraz drugą. I teraz możemy zrobić następną część. Gdzie my to mamy? Tu mamy. Ok. Bardzo podoba mi się ten pomysł, słuchajcie, prosty i szybki.
My, nie wiem jak w Polsce, ale w Anglii wcale nie są tanie opakowania na y, prezenty. Torebki są naprawdę po jakieś dwa funty czy coś, czasami chce się drobiazg kupić, albo wiecie, czasami są takie beznadziejne torebki na prezenty. Dwa, trzy, cztery funty możecie na przykład dołożyć i do prezentu coś fajnego kupić, więc a można właśnie samemu zrobić um, opakowanie na prezent. I teraz tak, już skoro mamy to zrobione, to tutaj sobie ten bok, muszę zobaczyć dokąd, żeby widzieć, dotąd składam. I jeszcze raz ten bok tu. Bardzo mi się podoba ten papier, bardzo. Jest też taki intensywny jak yy, <laughs> Nightfall, co robiłam yy, z Altair Art. Też takie, wiecie, intensywne kolory. Bardzo fajny papier. Żałuję, że mam tylko jeden, jakby jeden zestaw papierów. Bo znając życie, to już ich nie ma, bo w The Works zawsze jest tak, że trochę jest, trochę jest i potem to znika. Być może leci do Polski towar, bo to ewidentnie są bardzo podobne produkty, albo czasem naprawdę takie same jak w The Works, w, w The Action, sorry. Dobra, mamy. I teraz robimy sobie ściankę z tego, a z tego obwijamy ten, bo mi się tutaj coś nie chce. Coś mi się tutaj... Grubszy papier i troszeczkę, wiecie, to... Może faktycznie jak macie kość albo coś, wiecie, nożyczkami, czymkolwiek możecie przyjechać, możecie utwardzić te ściany. I słuchajcie, pudełko jest gotowe, przykleimy je. Klej to po prostu... Ja kocham ten klej, ale no daje się we znaki, jeżeli chodzi o jak zaczyna przeciekać. Ja plastikowej tubce niestety, ale ja Magica nie trawię. Ja mam uczucie, że ja w ogóle za dużo kleju wtedy zużywam i nie czuję tego ogólnie tej ilości, którą wyciskam. Nie, raczej raz kupiłam kilka tubek na próbę i yy, nie. Zostaje, wolę jak mi, najwyżej mi pocieknie coś tutaj, to zasłonię, ale nie, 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 nie wrócę do plastikowych. Dobra, słuchajcie. I mamy pudełko.
Było mniejsze, więc musi, nie ma, nie ma możliwości <laughs> nie, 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 nie zamknięcia. Ups. O, jest. Po prostu może za ten, za, za słabo podociskałam. Czekajcie. I mamy pudełeczko. Nie musimy w ogóle go jakby sklejać już więcej. Jakby ktoś chciał, to proszę bardzo, ale nie ma takiej potrzeby. I teraz w sumie od nas zależy, co zrobimy. Czy zakryjemy tutaj ten środek, czy po prostu yy, yy, tak go zostawimy. Możemy, to co możemy zrobić, wydaje mi się, że mogłabym jeszcze przy tym grubszym papierze, lepiej chyba byłoby, żeby dwie strony były może więcej niż osiem, jedna ósma incza do ten, do skrócenia. W każdym razie no, trzeba mocniej dociskać wszystko. Możecie zawiesić tutaj, puścić taśmę i zrobić jakąś kokardę. Możecie też coś ponakładać, ale ten papier jest tak fajny, że po prostu szkoda by było, żeby to pozasłaniać. Natomiast już w tym, on, powiem szczerze, tak trochę mniej się, bardziej w ogóle męska. On jest tak delikatny, ten papier, że tutaj to aż wymagane <laughs> jest naklejenie dodatkowych ym, kartek, utwardzenie tego. Tak więc mam nadzieję, że Wam się y, spodobają te pudełka. Bardzo szybki pomysł na y, opakowanie prezentu. Pozdrawiam Was serdecznie, a właśnie, projekt idzie do D I Y zróbTOsam. Tak więc tam na blogu y, czy na Facebooku znajdziecie też zdjęcia i opis. Jak będziecie chcieli, to zapraszam y, do odwiedzenia. Pozdrawiam Was serdecznie, pa!